Witam, witam Państwa, dzień dobry, witam serdecznie. Witam Was w ten piękny, grudniowy poranek. Moi drodzy, bardzo często pytacie mnie w komentarzach lub nieraz jak rozmawiamy przez telefon, czy można, czy jest sens w ogóle stosowania humusów w grudniu. No cóż, <laughs> powiem Państwu tak, no, każdy ma prawo wyboru, oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba, czy ktoś w ogóle czuje taką potrzebę, oczywiście zawsze no można, tak, tylko ja powiem Państwu tak, generalnie ja osobiście nie polecam, nie polecam, ponieważ grudzień to już jest okres taki, gdzie te rośliny po prostu potrzebują takiej, no nazwijmy to, chwili odpoczynku, tak, czyli po prostu ten okres wegetacyjny w tym okresie troszeczkę zwalnia, no i rośliny po prostu potrzebują chwili spokoju. Natomiast stosowanie ogólnie humusów, czy, czy w ogóle jakichkolwiek nawozów w tym okresie, w, w tym okresie, przepraszam, w tym okresie uważam po prostu no, za nie do końca dobre. Dlaczego? Dlatego, że e, zarówno humusy, jak i inne nawozy powodują to, że rośliny zaczynają być pobudzone do życia, tak? A już tym bardziej, jeżeli stosujemy jakiekolwiek nawozy w postaci nawozów azotowych. No i co się zaczyna dziać? Jeżeli roślina zostanie delikatnie pobudzona, zaczyna rosnąć i nie daj Boże w tym okresie przyjdzie przymrozek, no to może nam te rośliny uszkodzić. Mówię tutaj o stosowaniu nawozów mineralnych. Natomiast tak jak Państwo wiecie z poprzednich filmików, humusy mają tą tendencję do tego, że zabezpieczą nam roślinę przed przymrozkami. Niemniej jednak moje osobiste zdanie jest takie, że grudzień to okres taki, żeby po prostu odpuścić sobie stosowanie humusów, tak, i po prostu poczekać z tym do wiosny. I to jest po prostu takie najlepsze rozwiązanie, tak? Co jeszcze, moi drodzy? Okres ten grudniowy, ja bardziej skupiłbym się po prostu na poszukiwaniu lepszych ofert, gdzie można byłoby te humusy znaleźć, kupić, że tak powiem, sprowadzić je do siebie do domu. Dlatego, że jak zawsze po nowym roku, i to, to jest od x lat i to robią tak wszyscy, zawsze jest jakaś tam delikatna podwyżka cenowa, gdzie uważam, że w tym okresie można jeszcze, jeszcze w miarę po normalnych cenach humusy kupić i po prostu przygotować się do wiosny i mieć już praktycznie wszystko to, co jest potrzebne do, do tego startu, tak, przyszłorocznego. Moi drodzy, ja pozwoliłem sobie tutaj jeszcze na taką jedną rzecz. Mam tutaj kilka komentarzy, które, które chciałem też Państwu przeczytać. To są naprawdę fajne, fajne komentarze, fajne pytania zadajecie. Oznacza to, że program jest oglądany, za co Państwu bardzo, bardzo dziękuję. Moi drodzy, cieszę się z tego tytułu, że po samych tych komentarzach, tutaj ja mam ich około dziesięciu tylko, natomiast wszystkich oczywiście nie będziemy tutaj czytać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę sobie tam poczytać pod, pod filmami. Są to komentarze, które moim zdaniem no, prowadzą do tego, że faktycznie jeżeli już ktoś wkręcił się w stosowanie humusów, uwierzcie mi, będzie zadowolony i, i nie będzie chciał wracać do, w ogóle do stosowania nawozów mineralnych. I tak na przykład, moi drodzy, tutaj jeden pan pisze, mm, y, y, pisze tak, lepiej stos- inaczej, mówił pan, żeby dodać jeszcze pięć litrów na wiosnę. Lepiej przed siewem, czy po oprysku na chwasty, czy lepiej tylko na wiosnę, czy dać tylko na podorywkę, albo wcale, tak? Moi drodzy, tak jak tutaj też wcześniej wspominałem, humus, humusy ogólnie, jeżeli tutaj już mówimy o stosowaniu na wiosnę, lepiej, lepiej jest dać na wiosnę, tak? Dajemy tutaj na wiosnę, natomiast czy przed siewem, czy po siewie, no tutaj to, to ciężko wyczuć, tak? No jeżeli ktoś się spóźnił z zakupem humusu i nie zrobił tego przed siewem, no to jeżeli zrobi to po siewie, bo i tak trzeba to zrobić przynajmniej jeszcze z dwa razy po siewie, więc żadnego problemu nie będzie. Natomiast mm, dobrze jest też tą ziemię przygotować przed siewem, tak? Czyli zastosować humus, humus active, tak? Delikatnie przemieszać go, powiedzmy tam z ziemią i wtedy po prostu można siać zboże, odczekać, aż ono ładnie nam wzejdzie i później tu właśnie jest takie pytanie, kiedy dalej, tak? Czy, czy robić to przed, przed opryskami, przed chwastami? Nie, moi drodzy, tak jak już wcześniej Wam wspominałem, jeżeli już zajdzie taka potrzeba, bo oczywiście trzeba coś dać na grzyba, no po prostu zabezpieczyć rośliny. Kiedy? Lepiej jest to zrobić po zastosowaniu środka na chwasty. Najpierw jedziemy ze środkiem chwastobójczym, czy powiedzmy tam przeciwgrzybowym i tak dalej. Jak on zacznie działać, Zresztą będzie widać obumarłe rośliny, chwasty, które, które będą leżały na, na polu. One jak już sobie będą leżeć, wtedy dopiero dajemy humus active i ten humus active elegancko go je jeszcze dodatkowo rozłoży, tworząc dodatkową materię. Także humus active stosujemy zazwyczaj zawsze po zastosowaniu środków chwastobójczych czy grzybobójczych. Później mam następne pytanie. Dołączam się do pytania, to jest też pan Wejher, którego też pozdrawiam. Dołączam się do pytania z gliną, bo pierwszy raz zastosowałem po żniwach na, na ściernie humus active, potem po dorywka. Dobrze, czy lepiej przed siewem, czy na wiosnę? Moi drodzy, tu akurat nie wjechałem samochodem dalej, bo chciałem Wam tutaj jedną rzecz pokazać. Po prostu jest strasznie mokro i jak wjadę, to, to Wigilię mogę <laughs> spędzić na polu niestety. No, chodzi o taką rzecz. Jeżeli zastosował to Pan po ściernisku, to zrobił to Pan to jak najbardziej prawidłowo i bardzo dobrze Pan to zrobił. Dlaczego? Dlatego, że im więcej masy organicznej, tym lepiej. I tutaj właśnie chciałem Państwu pokazać właśnie tutaj na polu, gdzie wcześniej był jęczmień, było bardzo dużo słomy, która została przeorana i widać ewidentnie tą różnicę, gdzie masa organiczna, gdzie tej masy organicznej było więcej. Także jeżeli zastosował Pan humus active po pościernisku, to oczywiście bardzo dobrze, proszę poprawić jeszcze na wiosnę i naprawdę będzie tak jak, tak jak powinno być. Także stosujemy, po to właśnie jest ten humus active do, na resztki pożniwne między innymi, on jest oczywiście tam wzmocniony, żeby szybciej nam tą masę organiczną po prostu rozłożył i przetworzył na składniki, składniki pokarmowe. Pan Zbigniew z kolei napisał mi coś takiego. Witam. O, czekajcie, sobie powiększę. Witam. Chcę plonar dwadzieścia kilogramów na hektar wymieszać z fosforanem amonu i tutaj jest jeszcze bodajże magnez z siarką w podsiewaczu pod kukurydzę. Czy to dobry pomysł? Panie Zbigniewie, powiem Panu tak, że jest to bardzo dobry pomysł, dlaczego nie? Tylko ja tutaj jedną rzecz yy, chciałbym dodać. Yy, pro, proszę sprawdzić dokładnie skład plonaru, bo ja Państwu wcześniej też mówiłem, że plonar jest składnikiem takim, znaczy jest nawozem takim wieloskładnikowym i tam jest naprawdę dosyć sporo, sporo tych minerałów które, które, które są potrzebne. I teraz jest sytuacja taka, żeby Pan po prostu nie przedobrzył. Yy, dlatego, że w tej jednej malutkiej kulce plonaru naprawdę kryje się olbrzymia moc i proszę mi uwierzyć, pamiętacie w poprzednich filmikach, gdzie tato rozsiał tylko z ręki i tam naprawdę nie było jakiegoś tam, jakichś wielkich ilości tego plonaru, a zboże było naprawdę mega, mega większe, było ciemniejsze i naprawdę odcinało się od pozostałej, od pozostałej reszty. Dlatego, Panie Zbigniewie, tutaj taka sytuacja jest, że jest to oczywiście bardzo dobry pomysł, jeżeli czuje Pan potrzebę, żeby, żeby, żeby ten plonar wymieszać z innymi nawozami, to ja proponuję i proszę mi uwierzyć, że wiem, co mówię, bo to już nieraz się powtarza. Ja oczywiście zmniejszyłbym dawkowanie tych, tych środków tutaj, które tutaj Pan mówi, czyli zmniejszyłbym ten fosforan amonu i ten magnez, ja bym po prostu go zmniejszył, przynajmniej dał o połowę mniej. To będzie naprawdę najbezpieczniejsze, natomiast plonar i tak zrobi swoje, i tak zrobi swoje. Także pomysł jest bardzo dobry, ale proszę zmniejszyć o połowę te fosforany i, i magnezy, które, które chce Pan zastosować. To mamy tutaj od Pana Zbigniewa. Kolejny momencik, momencik. Mamy tutaj. O, i tutaj, moi drodzy, jest jeszcze tutaj taki fajny komentarz od Pani Magdy z kolei. Ja oczywiście tu wspominałem Państwu, że chciałem zrobić materiał odnośnie nawozów produkowanych z oczyszczalni ścieków i ja ciągle, ciągle biję się z myślami, czy, czy go, czy go po prostu wrzucić, czy, go, czy po prostu sobie ten temat odpuścić, dlatego że wokół tych nawozów jest po prostu tyle różnych opinii i ja <laughs> po prostu nie chciałbym sobie biedy narobić, tak, bo ja wiem, jak to jest z firmami, które, które chcą wejść gdzieś tam na rynek, a nie daj Boże, gdzieś tam ktoś im, że tak powiem, dokręci palucha gdzieś tam między żebra i potem zaczyna się robić cyrk. Pani Magda, dziękuję Pani Magdzie za obejrzenie filmu i Pani pije, pisze, przepraszam, tak, dla zarobku ludzie zrobią wszystko i nie interesuje ich zdrowie innych, a sami uprawiają osobne warzywniki i owoce dla siebie. Pozdrawiam. Święta racja. Wielokrotnie spotykałem się z tym, że to było na takiej zasadzie, że mamy pole i tutaj jest naprawdę stosowane wszystko, co możliwe czyli bardzo ciężka chemia, tylko po to, żeby po prostu wynik podkręcić. Natomiast jak zapytałem się tutaj jednego pana na gospodarstwie, no dobra, mówię, no ale no to przecież pan to będzie jadł. A on mówi, a nie, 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 to co ja będę jadł, to ja mam tutaj. I to, no i tak ten system działa. I tak właśnie jest z tymi, z tymi nawozami. Ja osobiście, jak zagłębiłem się w temat właśnie tych nawozów, które pochodzą z oczyszczalni ścieków, ja wiem, że to do końca nie jest tak, jak ci producenci o tym mówią, dlatego że przy tej technologii, która, która, która jest stosowana, naprawdę nie ma możliwości, żeby, żeby pozbyć się przynajmniej tych metali ciężkich, no i dziadostwa i tego syfu całego, który po prostu jest w tych granulkach. Więc ja osobiście uważam, że te nawozy do końca dobre nie są. Zobaczcie, jak mnie jeszcze ktoś podpuści, to powiem Wam, że <laughs> wrzucę ten filmik i, i zobaczymy, co z tego będzie. Moment, bo mi się tutaj jeszcze wyłączyło. I na przykład tutaj pan Piotr, pana Piotra też tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam. Pan Piotr pisze tak. Witam, kupiłem czterdzieści kilogramów plonaru, chcę zrobić kontrolkę na pszenicy pół hektara. Moje pytanie, teraz rozsypać pogłównie czy lepiej wiosną? I tutaj znowu wracamy do, do, do poprzedniego pytania. To jest pytanie, które pan Piotr mi chyba zadał bodajże dwa tygodnie temu, czyli, czyli początek, początek grudnia. I tutaj jeszcze raz powiem, panie Piotrze, wstrzymajmy się, po prostu wstrzymajmy się, zostawmy to, zostawmy ten grudzień w spokoju, skupmy się na innych rzeczach. Grudzień to jest, tak jak powiedziałem, szukamy lepszych ofert, natomiast rośliny na polu pozostawiamy w spokoju, one sobie po prostu muszą oddychnąć. Natomiast dlaczego tak mówię? Ponieważ, moi drodzy, ja wiem z doświadczenia, że zastosowanie humusów czy plonarów w grudniu nie będzie miało takiego efektu wizualnego, jaki byście się Państwo spodziewali. I po prostu boję się sytuacji takiej, gdzie ja powiem Wam, tak, dobra, dawać tutaj, jedziemy z humusami po polu, sypać plonar na potęgę, ile się da. I tego efektu nie będzie i później te komentarze mogą wyglądać całkowicie inaczej, że to nie będzie na zasadzie panie Jacku, działa, bo wiem, że, że nie działa, tak? To nie będzie tego, to nie będzie widoczne i potem Państwo możecie mieć do mnie pretensje, że no facet gadałeś, że będzie wszystko ładnie, pięknie, a, a jest lipa. Natomiast jeżeli zastosujecie Państwo humusy i plonary na wiosnę, w momencie, kiedy rośliny się budzą, one zaczynają szukać tego pokarmu, tak, w ziemi, zaczynają go pobierać, Przede wszystkim też są inne temperatury w, w tym momencie. Wegetacja zaczyna się budzić i zastosowanie humusów, tak samo i plonarów, będzie miało całkowicie inne odniesienie niż zastosowanie plonarów czy humusów w grudniu. Także po raz kolejny yy, mówię, grudzień, humusy, plonary stopujemy. Yy, I moi drodzy, kolejny tutaj, yy, kolejny komentarz mam też tutaj od pani Magdy. Pani Magda tutaj jest, widzę, też wkręciła się w stosowanie humusów. Między innymi przeczytam ten komentarz. Dlaczego? Dlatego, że yy, chciałbym Wam jeszcze przy okazji powiedzieć, jaki mam plan na przyszły rok. Moi drodzy, pani Magda pisze tak. Zastosowałam humus active na pomidory w przypadku zgnilizny wierzchołkowatej i efekt był rewelacyjny. Na dwa tysiące metrów kupuję czterdzieści litrów, podlewam wszystko, co mi rośnie na ogrodzie, zrobione z pola, piąta klasa ziemi. Kwasy humusowe są super. Także moi drodzy, to jest prawda, ja w to wierzę, yy, dlatego że yy, <clears throat> powiem Wam tak, ja osobiście, osobiście od ponad bodajże dziesięciu lat yy, mam swoje stoisko dwa razy w roku w Szczecinie. To jest taki bardzo duży <clears throat> i dosyć znany kiermasz ogrodniczy. Nazywa się Pamiętajcie o ogrodach. Możecie sobie wejść, znaleźć go na Facebooku. Mają swoją stronę, to jest kiermasz ogrodniczy. <clears throat> Ja tam od dziesięciu lat, oprócz tego, że stoję z nawozami biohumusami, z humusami, z nawozami tymi naturalnymi, ja dodatkowo jeszcze mm, mm, pomagam rozwiązywać pewne problemy, które gdzieś tam są, powstają przy, w ogrodzie, w warzywnikach. Mam taki swój kącik porad, o tak to nazwijmy, poradnik. Bardzo dużo ludzi tam do mnie przychodzi, żeby pogadać, pokazać, co im tam rośnie, szukamy jakichś tam dobrych rozwiązań. Zazwyczaj są one trafne, bo wiele ludzi potem przychodzi z polecenia jeszcze i tak dalej. Także fajnie to działa. I moi drodzy, w przyszłym roku, tutaj jeszcze pani Magda, to już był taki gwoździk konkretny już do tego, żeby, żeby, żeby to zrobić. W przyszłym roku na pewno będzie kolejna playlista jeszcze na moim kanale otworzona, czyli będą podcasty związane właśnie między innymi ze, ze, dobrze mówię? Z zastosowania humusów oraz nawozów naturalnych w ogrodnictwie.
Czyli po prostu będziemy po działeczkach różnych, że tak powiem, testować humusy na różnych roślinach, na różnych warzywach. Między innymi też pokażę Państwu, jakie, jakie produkty z rolnictwa, które można kupić taniej, można zastosować na naszych działeczkach, żeby po prostu nie przepłacać. Także, także dzięki pani Magdzie też między innymi ten, ten, te podcasty też się pojawią, ale też dlatego, że miałem sytuację tutaj z takim panem Pawłem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Panie Pawle, to, to, to tyczy się pana i pańskich pomidorków, też między innymi pan Paweł z, z, ze Śląska. Mieliśmy przyjemność bodajże chyba w ubiegłym roku albo półtorej roku temu jakoś tam poznać się przez telefon. No i tutaj pan Paweł miał dosyć bardzo duży, poważny problem na wiosnę z pomidorami, gdzie chciał je po prostu troszeczkę no, przyspieszyć ten, ten wzrost i niestety cała plantacja pomidorów położyła się, no i po prostu był rozpacz, była rozpacz. I no i tutaj z panem Pawłem, któremu po prostu dałem takie instrukcje <laughs> zastosowania, gdzie pan Paweł nie mógł sobie tego w głowie po prostu poukładać, że, że można tak zrobić, a nie powiem Wam, zrobię to po prostu o tym inny, inny materiał. Słuchajcie, po dwóch tygodniach, po dwóch tygodniach od mojej recepty pan Paweł dzwoni i mówi: Jacek, mówi, rewelacja, mówi, wszystko się podniosło i liście się wyprostowały, jest po prostu, no prawie, że pan Paweł płakał przez telefon, po prostu był tak szczęśliwy, że całe, całe dwie szklarnie zostały postawione na nogi. Także wiem, że na pewno też między innymi pomogę Państwu na działkach z humusami. Dobra, bo jak ja się rozgadam, to po prostu chyba coś sam muszę się już blokować. No i rozładował mi się tablet, ale moi drodzy, mam tutaj jeszcze jedną taką rzecz. Wiedziałem, że zapomniałem go naładować, ale okej. Okay. Któregoś pięknego dnia otwieram sobie, otwieram sobie laptopika, jest powiadomienie, jest nowy komentarz, a tutaj nagle tadam, naciągacz. <laughs> No moi drodzy, ja się tak wtedy uśmiałem z tego komentarza. Yy, czy ja <laughs> jestem naciągaczem? <laughs> No nie wiem, ciężko mi jest to powiedzieć. No, uważam raczej, że nie jestem naciągaczem, także yy, osoby, które oglądają mój kanał, mogą, mogą też to potwierdzić. Wielokrotnie udowadniałem to też w filmach, że to, co mówię, jest prawdą i, i ma to swoje odniesienie w realiach, więc, więc ja nawet powiem Wam szczerze, tak już odnosząc się do, do, do tego złośliwego <laughs> komentarza, Ja nawet, ja nawet nie mam takiej potrzeby, żeby kogokolwiek oszukiwać, bo to, to jest wybór każdego z Państwa i po raz kolejny będę też powtarzał to, co już mówiłem wcześniej. To, co ja robię, ma charakter, yy, ma charakter po prostu edukacyjny, ot i tyle. Ja naprawdę nikogo nie chcę naciągnąć, dlatego że każdy po prostu dokonuje własnych wyborów. Jeżeli uzna, że to, co mówię, ma sens, tak, i chciałby się do tego przekonać, proszę bardzo, może, może to zastosować. Natomiast wielu użytkowników, którzy piszą pod spodem komentarze, na pewno produkty stosowali i mogą sami potwierdzić, że produkty, które ja Państwu przedstawiam, działają i naprawdę są po nich mega, mega fajne efekty. Także tutaj od razu też przy okazji taki, taki, taki obrazek mi się też tutaj zawsze przypomina, że o tutaj zaraz Wam go pokażę. To jest właśnie obrazek, który, który idealnie pasuje do tego pana, który mi tutaj <laughs> napisał naciągacz. To jest tak, że ludzie zawsze gadali, co byś nie zrobił, ludzie zawsze będą gadali. Czy zrobisz dobrze, będą gadali, czy zrobisz źle, również będą gadali, więc ja osobiście mam to gdzieś i, i po prostu robię swoje. Ja tylko cieszę się z tego, że jest grono bardzo wielu, wielu osób, którym pomogłem, którym moje porady po prostu przypadły do gustu i, i po prostu opieram się na tym i na tym pracuję. Moi drodzy, jeszcze tutaj tak przy, na końcu chciałbym tutaj jeszcze odnieść się do mojego znajomego Jarka. Jarek bodajże miesiąc temu chyba, tak, miesiąc temu będzie, albo półtorej, kurde, widzicie, rozładował mi się i nie pamiętam. Poprosił mnie, żeby wysłać mu humus U P, bo będzie robił wielką, olbrzymią pryzmę kompostu. Ja nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi. Dopiero później właśnie tutaj, jak Jarek wysłał mi zdjęcie, tu proszę bardzo, kolega na zdjęciu. Chodzi o to, że kolega po prostu skosił trawę i tej trawy miał po prostu tak dużo i coś trzeba było dalej z tą trawą zrobić. No i fajne rozwiązanie tutaj padło na to, żeby, żeby tą trawę przerobić na pełnowartościowy nawóz. No i teraz tak, jeżeli ta trawa zostanie w tej postaci, która, którą tutaj właśnie widzicie na pryzmie, no to ona po prostu zgnije, tak? Natomiast nam bardziej zależało na tym, żeby, żeby po pierwsze ta trawa została przerobiona na nawóz pełnowartościowy i też przede wszystkim chodziło też nam o czas, żeby jak najszybciej tą pryzmę, że tak powiem, przerobić. Więc tutaj padło, padł temat humusu U P i na tą całą pryzmę kolega Jarek Zakupił sobie dziesięć opakowań humusu U P, zlali tą pryzmę i teraz po prostu czekamy do wiosny, jak ta pryzma będzie wyglądała. Jestem przekonany, że ona dosyć szybko, że tak powiem, zostanie przerobiona, bo ja ta, tego typu rzeczy robię u siebie na działce, więc, więc widzę, jaki jest czas przerabiania trawy przez humus U P, także myślę, że kolega Jarek będzie zadowolony. Jarek, będzie Pan zadowolony, więc, więc będzie, będzie ok. Moi drodzy, w zasadzie chyba to wszystko, co chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć. Ja muszę się też hamować, bo wiem, wielokrotnie już Robert do mnie pisał, że filmy robisz za długie, tego nikt nie będzie <laughs> oglądał. No Robert, przepraszam Cię, ja wiem, ale nieraz jest tyle rzeczy do powiedzenia, że, że po prostu muszę, muszę, muszę. Moi drodzy, yy, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za ten rok cały, yy, za to, że byliście Państwo ze mną, za yy, wszelkiego rodzaju komentarze, za telefony, które, które do mnie wykonujecie, yy, za, za to, że mnie pytacie, tak, za to, że chcecie, żebym Wam odpowiedział na pytania, jeżeli macie wątpliwości, tak jak Państwu mówiłem. Jeżeli coś, dzwońcie, ja spróbuję, jeżeli w miarę możliwości będę mógł rozmawiać, to zawsze odbiorę i powiem co i jak. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Tak jak już powiedziałem, za ten rok, za to, że byliście ze mną, za to, że oglądaliście filmy, za subskrypcje, które się pojawiły. Ja ze swojej strony mogę Państwu powiedzieć, że przyszły rok będzie również ciekawy, z racji tego, że właśnie jeszcze temat ogrodnictwa się nam tutaj, że tak powiem, otworzy i też będą fajne materiały. No i tyle w zasadzie, co chyba chciałem powiedzieć, moi drodzy, jeżeli chodzi o stosowanie humusów w grudniu. No to, to tak podchwytliwe, podchwytliwie chciałem tutaj nawiązać właśnie do tematu. Także, moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję. No i mam nadzieję, że widzimy się po nowym roku. Także, moi drodzy, jeszcze raz wszystkiego Państwu życzę dobrego, serdecznie Państwu dziękuję. Pozdrawiam również serdecznie. No i do następnego razu. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.